Hej, cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie. Em, dzisiaj mój widz Maciej Pral... Pralka, tak, e, zrobił dla mnie mapkę, gdzie jest przycisk.
Pralka.
No cóż, zaczynajmy.
Tylko kolega.
No, kolega i może i widz. No to lecimy. Nie widz, okej, nie widz, może być. Dobrze, mm, gdzie jest przycisk?
Kolega, ale sup jest.
Su, subik musi być. A was zapraszam do subskrybowania, lajkowania i napisania w komentarzu swojego niku, żeby ze mną zagrać.
I hashtag macie pałka.
Pałka. Maciej Pałka, hashtag ma być. Wtedy dam wam serduszko. Dobrze. <clears throat>
Zapraszam na mój kanał.
A, będzie link w opisie. Dobra, zaczynajmy. Tu się nie da przejść. A, przycisk, okej. Czyli wiemy... Polski, znajdź przycisk. English, find the button. Nie da się kliknąć. Dlaczego się nie da?
Kliknąłeś już.
Już? To co? Nie działa.
To znajdź.
To nie ten! Jezus.
A głos se włącz, bo muzyka tu jest.
A, muzyka tu jest. Mały fail. Mm.
Hehe. Bo challenge'a robiliśmy.
Bez głosu challenge, polecam. O, fajna muzyka, okej. Okay. Um, I teraz tu mam znaleźć guzik. O! Aha, tutaj też jest bloka. A, tutaj trzeba znaleźć guzik.
Oh my god.
To nie jest ten.
Nie, na pewno nie. No bo zobacz, przeszedłeś i tu jest nowy level.
Hmm.
Tam robiłem tą mapkę, więc wiem.
Gdzieś tutaj musi być skrytka. Wiem, że można zrobić takie ściany bez kolizji. O, dzień dobry. <laughs> Okej, tu trzeba znaleźć przycisk. I to jest kolejny poziom. A, nie da się niszczyć.
Ja sobie poczekam.
O, guzik. Na razie łatwo.
W lewie skitrałem.
No. I tu się da przeskoczyć chyba. Nie, nie da się.
Chodź. No, ja to, ale ty nie skacz.
Dobrze. Hm. O, guzik.
Gdzie ty tam idziesz?
Znalazłem przycisk. Lawa. Okej, to może być trudne.
Jezu, jakie to jest śmieszne, jak Bambik się tak patrzy.
Gdzie?
W prawo, w lewo.
Hm. O, przycisk kolejny. Na razie easy. O nie, lody.
Dla ochłody.
Najpierw zobaczę cały poziom, a później będę szukał przycisku. To jest dobry... O, tu już jest dobra. Hmm. Kolejny przycisk. Na razie to nie jest takie trudne.
A teraz?
O nie. Mhm. Myślę, że on gdzieś jest tutaj.
Ta, w zębie.
No bardzo możliwe. Aha, czyli w drzwiach już jest to. Aha, tu nie trzeba było szukać.
Bait.
Um. Uuu.
Bo to jest dalej ten sam poziom, nie?
A. To gdzie on teraz może być?
Więc gdzieś, gdzieś musi znaleźć ten przycisk.
No znalazłem.
Ale bejcik się sprawdzi.
Sprawdził. Okej.
Tutaj drzwi po kolei trzeba przechodzić.
Aha, <laughs> dobra. O, przycisk.
Nie, nie ma przycisku.
Wcale. Jak sami widzicie, mapka jest fajna. Jak coś, to może kiedyś wam pozwolę zagrać.
Kodu nie ma.
Na co tu jest checkpoint? Au. Chyba wiem dlaczego. Czyli teraz wiem, że muszę uwa- Dwa przyciski, jest jeden przycisk, nie wiem. Wydawało się, że są dwa. <laughs>
No bo są dwa.
Co?
Ale ten jest przycisk na kolejny level. Czyli po tym metalu jest jeszcze jedna bariera.
Ten już kliknąłeś.
Nie.
Tak.
Nie mogę przejść.
Ja stworzyłem. No bo to jest inny przycisk. No, mówię, przecież robiłem tą mapę.
Aha, dziena. O nie! Kurczę, nawet nie zauważyłem. Niech to dunder świśnie. Odejdź, diable. Z mocą nieczystą. A więc tak. Trole są. A teraz proszę ciebie, odejdź. To może teraz ty go wciśnij. Co?
Dobra. Już.
Jest. Udało się.
Kliknąłem.
Ja też wcisnąłem. Dobrze.
I zobacz, tutaj. Tu, tu nie mogłeś przejść. Bo ten przycisk odblokowywał przejście tu.
Aha. Czyli muszę zna...
Się dundl świśnie.
Masz rację. Czyli... A, tam nie ma checkpointu, czyli idę od teraz. Teraz, jak ty tam przeszłeś? Aha, dobra. Szacun.
Uważaj.
A, nie zauważyłem.
Nie ma tak łatwo.
<laughs> Lecimy dalej. Czy tu jest jakiś przycisk?
Nie.
Nie. Ale wolałem sprawdzić. Okej. Wcale nie widzę przycisku.
To jest finałowy przycisk.
O nie. Muszę uważać, ponieważ... O, co? A, udało się. Było szybko, a więc tak o. Dziękuję wam za oglądanie mapki, pralki. Do zobaczenia i cześć!